Dzień dobry. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku naszej kancelarii udało się uzyskać siedemdziesiąt siedem wyroków przeciwko mBank. Spośród nich aż siedemnaście stanowią wyroki prawomocne. W wielu tych sprawach mBank kierował do naszych klientów propozycje ugodowe. Wszystkie opierały się na przyjęciu zmiany kredytu powiązanego z walutą franka szwajcarskiego na kredyt złotowy, a więc oprocentowany przy zastosowaniu WIBOR-u. Przeliczenie kursu następować miałoby po kursie wskazanym w takiej propozycji przez bank. W niemalże każdym przypadku, w którym taka propozycja ugodowa się pojawiła, po jej przeanalizowaniu okazywała się zdecydowanie mniej korzystna finansowo niż dalsze dążenie do uzyskania wyroku stwierdzającego nieważność takiej umowy kredytu. Poza szybkością takiego rozwiązania ciężko upatrywać innych plusów. Propozycje ugodowe mBanku nie są często nawet zbliżone do kwot, jakie klient może uzyskać w sądzie, nie wspominając już nawet o korzyści w postaci uwolnienia się w ogóle od zobowiązania kredytowego i możliwości wykreślenia hipoteki widniejącej w księdze wieczystej nieruchomości. Spośród uzyskanych przez nas w ciągu ostatnich miesięcy prawomocnych wyroków przeciwko mBank, szczególną uwagę pragnę zwrócić na wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie, wydany w postępowaniu prowadzonym pod sygnaturą akt jeden A C A czterysta sześćdziesiąt trzy na dwadzieścia dwa. Sąd ten podzielił wcześniejsze ustalenia Sądu Okręgowego w zakresie okoliczności zawarcia umowy pomiędzy mBankiem a naszym klientem oraz jego ocenę prawną w zakresie niedostatecznego pouczenia o ryzyku kursowym. Przyznał także, że wprowadzone do umowy klauzule waloryzacyjne były abuzywne, co ostatecznie doprowadziło do konieczności stwierdzenia nieważności całej umowy i zasądzenia na rzecz naszego klienta ponad dwustu tysięcy złotych. Mimo iż sąd apelacyjny uwzględnił zarzut zatrzymania zgłoszony przez bank i ograniczył częściowo roszczenie o odsetki, optymizmem napawa fakt, iż postępowanie apelacyjne od momentu doręczenia do sądu drugiej instancji apelacji mBanku do wydania prawomocnego wyroku trwało jedynie dwanaście miesięcy, a całe postępowanie łącznie z postępowaniem pierwszoinstancyjnym zajęło łącznie osiemnaście miesięcy. Wart omówienia jest także wyrok Warszawskiego Sądu Apelacyjnego, który zapadł przeciwko mBankowi w dniu siedemnastego lutego w sprawie zawisłej pod sygnaturą akt jeden A C A siedemset trzydzieści osiem na dwadzieścia dwa. Wyrokiem tym kolejny z naszych klientów został uwolniony od toksycznego zobowiązania kredytowego, gdyż sąd apelacyjny potwierdził, że zawarta przez niego z mBankiem w dwa tysiące siódmym roku umowa Multiplan jest nieważna. W ocenie sądu eliminacja postanowień waloryzacyjnych, które wypełniały wszystkie cechy abuzywnych, nie pozwalała na dalsze utrzymanie umowy w mocy, bowiem byłoby to ukształtowanie sądowe nowej umowy, której strony nie zawierały. Sam sąd podkreślił, iż linia orzecznicza w sprawach frankowych jest już ukształtowana I unieważnienie umowy kredytowej jest w takiej sytuacji jak najbardziej zasadne. Od momentu złożenia apelacji do wydania prawomocnego orzeczenia minęło zaledwie osiem miesięcy, a łączny czas trwania postępowania wraz z postępowaniem pierwszoinstancyjnym wyniósł jedynie szesnaście miesięcy. Wskazane wyroki, przy czym podkreślić należy, że są to jedynie przykłady, pokazują, że postępowania w sprawach przeciwko bankom, wbrew powszechnej opinii, przebiegają dość sprawnie. Z pewnością w tym zakresie pomoże także wprowadzona w ostatnim półroczu nowelizacja Kodeksu Postępowania Cywilnego w zakresie ograniczenia składu sędziowskiego rozpoznającego sprawy w postępowaniu apelacyjnym do składu jednoosobowego, a także w zakresie obligatoryjnego składania pozwu zgodnie z miejscem zamieszkania klienta, co odciąży dotychczas najbardziej oblegane sądy. Sprawy sądowe przeciwko mBank z uwagi na treść oferowanych ugód z pewnością pozostaną jednymi z najczęściej prowadzonych w naszej kancelarii. Ugoda jako alternatywna metoda rozwiązywania sporów pozostaje nieefektywna w przypadku stosunków pomiędzy konsumentem a takim przedsiębiorcą, jakim jest mBank, zwłaszcza że zamyka drogę do późniejszego dochodzenia swoich praw związanych z zawartą umową.